Na program Siła Uśmiechu zaprasza sponsor. Klinika stomatologiczna Corten Dental Elite. Czy wiesz, że ponad pięćdziesiąt procent ludzi uważa uśmiech za pierwszą rzecz, na którą zwracają uwagę podczas poznania nowej osoby? Wniosek jest prosty. Warto zadbać o biały i zdrowy uśmiech. To prostsze niż myślisz i wcale nie będzie bolało. Za chwilę przekonasz się, co oznacza siła uśmiechu. Na początek kilka pytań, które wszyscy chcielibyśmy zadać.
Czy to prawda, że papierosy mogą szkodzić zębom? Nie żebym paliła, no. Tak pytam.
Nie no, oczywiście, że nikt tu nie pali.
Kiedy pacjent przychodzi na wizytę, praktycznie bardzo często łatwo stwierdzić, że używa dużej ilości nikotyny. Tytoń zawiera wiele szkodliwych substancji.
Tytoń powoduje też nalot na zębach, o kiepskim oddechu nie wspominając.
Powoduje powstawanie dosyć specyficznego, łatwego do odróżnienia przez nas stomatologów osadu, suchości w jamie ustnej. Bardzo często również powoduje zmiany takie przednowotworowe czy też nowotworowe. Także generalnie unikajmy.
No dobra, no i tak chciałam rzucić. E, ale dobrze, że chociaż z używek został mi alkohol, no to chociaż dezynfekuje jamę ustną, prawda?
Ja też piję tylko dla zdrowia. Wiadomo.
Czy alkohol szkodzi na zęby? W małych ilościach nie, natomiast regularne spożywanie bądź spożywanie w dużych ilościach oczywiście też wpływa źle na zęby, też może powodować ich niszczenie. Oczywiście też wpływa źle na naszą śluzówkę, więc raczej rozsądnie z głową.
Działanie z głową i rozsądkiem to jego znaki rozpoznawcze, szczególnie w pracy. Łukasz jest inżynierem zajmującym się budową boisk sportowych, dlatego nawet na spacerze z rodziną nie jest w stanie przejść obojętnie obok jakiegokolwiek boiska.
No i tak jest na każdym spacerze. Tylko zobaczy boisko, to od razu musi obejrzeć każdy szczegół.
Tym razem Łukasz nie musi się dodatkowo emocjonować podczas spaceru, bo akurat na to boisko aż miło spojrzeć.
Często przechodzimy przez ten park z rodziną. E, mijając to boisko, zauważyłem, że nawierzchnia jest w opłakanym stanie, aczkolwiek niedawno została wymieniona na, na nową i wygląda super. Kiedy widzę takie zaniedbane obiekty, jak to boisko przed remontem, szlag mnie trafia i, i mam ochotę sam wyremontować to boisko.
Łukasz wyznaje zasadę. Jeżeli chcesz, aby coś było zrobione dobrze, zrób to sam. Są jednak momenty, kiedy jest zmuszony przekazać pałeczkę komuś innemu. Tak było w przypadku konieczności przeprowadzenia remontu uśmiechu. Jakiś czas temu inżynier udał się do lekarza ortodonty, aby pozbyć się dość nietypowego problemu.
Kiedy miałem kilka lat, dozna, doznałem wypadku, w którym straciłem e, dwójkę, ale z wiekiem czasu zęby się jakby zeszły, tak, nie sprawiały mi to żadnego problemu.
A skoro małemu Łukaszowi trójka zrosła się z jedynką, to dosłownie nie widział on potrzeby wstawiania brakującego zęba.
W momencie, kiedy dziecko straci ząb z powodu urazu, bo to jest bardzo, bardzo częsta przyczyna utraty zęba, przede wszystkim należy zgłosić się do stomatologa, który zbada, sprawdzi i oceni sytuację, ponieważ każdy brakujący ząb należy natychmiast odbudować, z tego względu, że jeżeli dziecko straci mleczny ząb, czy też stały w wieku, nie wiem, kilkunastu lat, będzie to powodowało zaburzenia zgryzu, zaburzenia ustawienia zębów sąsiednich. W takich sytuacjach wykonywane są specjalne utrzymywacze przestrzeni. Są to takie mikroproteski, które na wizytach kontrolnych są uzupełniane, dopasowywane, no bo oczywiście pamiętamy, że dziecko cały czas rośnie, jego kościec się cały czas buduje i ta sytuacja zgryzowa się zmienia, w związku z tym musimy na bieżąco to kontrolować i one służą temu, aby utrzymywać miejsce dla wszczepienia implantu w momencie, kiedy osiągnie wiek dojrzały dwadzieścia jeden lat.
Łukasz na leczenie zdecydował się dopiero po trzydziestce. Lepiej późno niż wcale, jednak najpierw trzeba było z powrotem zrobić miejsce na brakującą dwójkę.
Przywrócenie zębów na swoje miejsce trwało około trzy lata, dlatego musiałem nosić aparat ortodontyczny.
Po ściągnięciu aparatu Łukasz jest gotowy na wstawienie nowego zęba. Inżynier wybrał klinikę na warszawskiej Woli, a zatem do dzieła. W klinice na Łukasza czeka już doktor Agnieszka Sikora.
Panie Łukaszu, z czym pan się do mnie zgłasza? W czym mogę pomóc?
Pani doktor, jestem po badaniu ortodontycznym i między zębem i trójką a jedynką została mi po prostu przerwa, którą, która jest wypełniona implantem i chciałbym dokończyć po prostu leczenie u państwa.
Jak dawno zostało zakończone to leczenie ortodontyczne?
Zakończone zostało niedawno. De facto dwa tygodnie temu ściągnąłem aparat i implant został założony około czterech miesięcy temu.
No dobrze, to zapraszam serdecznie, wykonamy wszystkie badania.
Pantomogram to rodzaj zdjęcia rentgenowskiego, na którym widoczne są wszystkie zęby oraz inne struktury szczęki, przede wszystkim kości i stawy żuchwowo-skroniowe. To ważne narzędzie w planowaniu leczenia. Jednak pani doktor dostrzegła jeszcze coś, czego nie widać na zdjęciu rentgenowskim.
Mam już gotowe badania, dokładnie je przeanalizowałam i zrobiłam plan. Spodziewałam się, że może być trochę bardziej rozbudowany ze względu na to, że zęby sąsiednie trochę różnią się kolorem, są ciemniejsze. Jeżeli wykonałabym tylko i wyłącznie koronę na implancie, czyli ten główny problem, z którym pacjent się zgłosił, no tego efektu kosmetycznego nie byłabym w stanie uzyskać ze względu na to, że pozostałe zęby sieczne pan ma po leczeniu kanałowym. W związku z tym są one mocno przebarwione i tak naprawdę dobór koloru do tej jednej korony no byłby praktycznie niemożliwy, tak żeby rzeczywiście ten efekt osiągnąć.
A na czym będzie polegał ten zabieg?
Zabieg będzie polegał na tym, oczywiście na implancie będzie na specjalnym łączniku wykonana korona, natomiast pozostałe zęby ze względu na to, że są martwe, będą wzmocnione wkładami i na nie będą osadzone korony pełnoceramiczne, bez podbudowy metalowej. Dzięki temu jesteśmy w stanie uzyskać idealny efekt kosmetyczny, jak też w ogóle tej gry świateł, załamania światła, jak w zębach naturalnych.
To ja nie mam więcej pytań.
Bardzo się cieszę, zapraszam, zaczynamy pracę.
W przypadku Łukasza leczenie można zacząć od razu. Na początek pamiątkowa fotka, choć Łukasz raczej nie wklei jej do rodzinnego albumu. Natomiast dla pani doktor to ważna pomoc w ocenie rysów twarzy pacjenta, profilu, uśmiechu oraz zgryzu. Wszystko po to, by Łukasz opuścił klinikę z idealnym uśmiechem.
W dniu dzisiejszym u pana Łukasza będą wykonane wkłady koronowo-korzeniowe na trzy zęby sieczne. To są oczywiście zęby martwe. Będą pobierane wyciski oraz będzie, będą wykonane uzupełnienia tymczasowe, bo oczywiście normą jest, że pacjent w trakcie wykonywania prac ostatecznych zęby ma odbudowane w sposób tymczasowy, tak aby mógł normalnie funkcjonować.
Z Łukaszem widzimy się na przymiarce koron stałych, a tymczasem sprawdźmy, co nie daje spokoju innym pacjentom.
Kumpela ostatnio wytrąciła mój ulubiony napój z ręki.
Dlaczego?
Podobno jest słodki i gazowany i mi się zęby rozpuszczą.
Jeżeli od czasu do czasu wypijemy jakąś, nie wiem, szklankę czy puszkę takiego napoju, to na pewno nic się nie stanie. Ważne, żeby w określonym czasie po wypiciu tego napoju dokładnie wyszczotkować zęby.
Słyszałam, że podobno lepiej zjeść całą paczkę czekoladek naraz, niż tak się nimi delektować przez cały dzień.
Ja tam wolę przez cały dzień sobie podjadać.
Pani doktor, który sposób jest lepszy?
Czy lepiej zjeść pudełko czekoladek od razu, czy, czy przez cały dzień jeść słodycze? Lepiej zjeść krótko i potem umyć zęby. W Szwecji dzieciaki mają tak zwaną słodką sobotę, kiedy po prostu raz w tygodniu mają dostępne słodycze i wtedy do woli zjadają słodkie, ale przez cały tydzień nie mają dostępu, czyli jak gdyby moment, w którym ich zęby narażone są na, na, na próchnicę, jest bardzo krótki.
Wracamy do Łukasza, który już za moment po raz pierwszy zobaczy swoje nowe zęby.
Za chwilę pan Łukasz będzie mógł je ocenić. Jeżeli będą potrzebne jakiekolwiek korekty, to jest ten czas, aby pan Łukasz mi je wskazał.
To może zaskakiwać, ale korony mierzy się jak spodnie w sklepie odzieżowym. No i jak tam, Łukaszu? Ząbki dobrze leżą?
Panie Łukaszu, jak pierwsze wrażenia?
Wydaje mi się, że ta dwójka jest trochę za długa i ta linia powinna być lekko poprawiona.
Rzeczywiście pan Łukasz jest wyjątkowo wymagającym pacjentem, który dba o każdy detal, więc z jego strony było dużo, dużo sugestii w stosunku do tego, jak ta praca ma wyglądać. Bardzo się cieszę. Co prawda to zawsze stanowi duże wyzwanie dla, dla lekarza, ale też im więcej szczegółów od pacjenta, tym łatwiej nam osiągnąć ten wymarzony cel dla pacjenta. Samo leczenie przebiegło bez komplikacji, były wizyty pośrednie, były przymiarki, dopasowania. No i oczywiście ten dzisiejszy efekt końcowy, zadowolony, uśmiechnięty pacjent, a przede wszystkim jak pacjent zadowolony, to, to lekarz ma ten sukces i równie się cieszy z nim.
Popatrzeć na wyremontowane boisko zawsze miło. A czy uśmiech po remoncie jest równie satysfakcjonujący?
Panie Łukaszu, dzisiaj doszliśmy do końca, leczenie zostało zakończone. Proszę mi powiedzieć, jak pan się czuje, jak pan się odbiera z tym nowym uśmiechem.
Super, o właśnie taki efekt mi chodziło.
Proszę się uśmiechnąć do mnie szeroko. Proszę mi powiedzieć o tym, jak kształt, kolor, wielkość tych zębów, jak, jakie są pana odczucia.
Kształt, nie, naprawdę, kształt i kolor jest idealny. O taki efekt mi naprawdę chodziło.
Ten sukces osiągnęliśmy wspólnie, także bardzo dziękuję. Był pan naprawdę dzielnym pacjentem.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
A zatem czas na finałowe przejście w zwolnionym tempie. Oto jak wygląda szczęśliwy człowiek. Tak działa siła uśmiechu. Na program Siła Uśmiechu zaprosił sponsor, klinika stomatologiczna Corten Dental Elite.